Cześć, nazywam się Agnieszka Okońska, a to jest mój podcast Zbuduj karierę swoich marzeń. Podcast, który bazuje na mojej książce o tym samym tytule. Zapraszam. Zbuduj karierę swoich marzeń. Co zrobić, żeby hasło zmienić w rzeczywistość? Wystarczy mieć marzenia, wiarę w swoje możliwości, odwagę do realizacji marzeń zamienionych na cele, wiedzieć dokładnie, co dla nas oznacza sukces i jak powinna wyglądać kariera, która nas do tego sukcesu doprowadzi. Niby proste, ale gdy się głębiej zastanowić nad każdym z tych wyżej wymienionych elementów, można się przekonać, że diabeł tkwi w szczegółach. Jak zatem zacząć? Zaczniemy od zdefiniowania filarów, jakimi są marzenia, wiara w siebie, odwaga i sukces, jako pewnego rodzaju wartości, które dla każdego mogą być bardzo indywidualne i spersonalizowane. Następnie na bazie autodiagnozy naszych filarów zdefiniujemy cele. Cele krótkoterminowe i długoterminowe, które pomogą nam w zbudowaniu ścieżki kariery, kariery Twoich marzeń. Patrząc na program nauczania, jakim miałam ja okazję przejść podczas swoich lat studiów, ale także bazując na doświadczeniu moich już dorosłych dzieci, uświadomiłam sobie, że szkoły nie uczą, jak radzić sobie w życiu. Brakuje zajęć, na których studenci mogliby spędzić chociaż jeden cały semestr, zastanawiając się nad najważniejszymi pytaniami, które mogłyby im pomóc w późniejszym życiu. Co robić, gdy ukończę szkołę? Co robić, gdy będę chcieć zmienić karierę w przyszłości? Patrząc wstecz na swoje życie, zdaję sobie sprawę, że przez lata zbierałam przydatne doświadczenia i mnóstwo podstawowej wiedzy do stworzenia poradnika na ten właśnie temat. Tak powstała moja książka, dedykowana szczególnie kobietom, gdyż to one bardziej niż mężczyźni potrzebują wsparcia w sięganiu po to, co im się należy. I teraz powstaje też ten podcast. Myślę więc, że w trakcie tego podcastu, słuchania tego podcastu, przekonasz się, że ta wiedza będzie dla ciebie przydatna na kilka sposobów. Przede wszystkim myślę, że ona ci naprawdę pomoże, ponieważ nie będzie przeładowana niepotrzebną teorią, a zawierać będzie jedynie praktyczne wskazówki i zadania do samodzielnej pracy nad sobą. Będziesz w stanie ocenić siebie, swoje wartości, swoje wyobrażenia o tym, co oznacza sukces. Dowiesz się, co cię motywuje, co stanowi motor napędowy dla twojego życia.
Będziesz miała, będziesz miał możliwość wykonania wielu praktycznych zadań, samoocen, ćwiczeń, które pomogą Ci myśleć o Twojej przyszłości w uporządkowany sposób. Na koniec, jako nagrodę, dostaniesz efekt swojej pracy, który będzie przypominać mapę z wytyczoną drogą do Twojej kariery marzeń, zwieńczonej sukcesem. Czy zadajesz sobie pytanie, na ile wierzysz w siebie, w swoje możliwości, predyspozycje? Jeśli nie, zadaj je sobie właśnie teraz. Jaka jest Twoja odpowiedź? Jacek Walkiewicz, psycholog, członek Stowarzyszenia Profesjonalnych Mówców, od 20 lat aktywnie uczestniczący w rozwoju edukacji dorosłych, twierdzi, że większość z nas zapewne oscyluje wokół 60% w odpowiedzi na to pytanie. Co jest potrzebne do 100% wiary w siebie? 100% pozytywnego nastawienia? 100% optymizmu? 100% poczucia własnej wartości? 100% wiary rodziców w nasze możliwości? Co jest niezbędne, aby wierzyć w 100%, a nie w 70 czy 60? Może ta wiara to zwyczajnie suma życiowych doświadczeń i refleksji nad swoimi dotychczasowymi osiągnięciami. Niezależnie jak zdefiniujemy te 100%, 100% wiary w siebie, to nie ulega wątpliwości, że wiara czyni cuda. A co z marzeniami? Czy warto mieć marzenia? Warto je realizować? Myśląc o swojej karierze zawodowej, trzeba wziąć pod uwagę, że praca jest olbrzymią i bardzo ważną częścią naszego życia. Przez około 30% naszego dnia śpimy. Minimum 40% spędzamy w pracy, a dopiero pozostałe 30% przeznaczamy na inne życiowe aktywności. Większość godzin każdego dnia i większość dni naszego życia spędzamy pracując. Bill Barnett w oparciu o wyniki swojej wieloletniej pracy badawczej twierdzi, że praca może być codziennym źródłem radości i spełnienia albo niekończącym się kieratem, stratą czasu polegającą na czołganiu się przez udrękę byle do weekendu. Pamiętając o tym, należy tak zaprojektować nasze zawodowe życie, aby było blisko związane z tym, co kochamy, z tym, co nas pasjonuje, z tym, co generuje nasze marzenia. Nie urodziliśmy się po to, by spędzać 8 godzin dziennie w pracy, której nienawidzimy i czekamy, aż nadejdzie dzień pożegnania się z tym światem.
Jestem pewna, że nieraz słyszeliście o historiach, kiedy to ktoś dopiero po przeżyciu traumatycznego zdarzenia, wypadku, zwalczeniu śmiertelnej choroby, dopiero po uświadomieniu sobie kruchości naszego życia, czując, że otrzymał, otrzymała drugą szansę, mobilizuje się do działania. Moim skromnym zdaniem warto skorzystać z doświadczenia innych, zanim staniemy sami przed takim doświadczeniem, którego oczywiście nam nie życzę. I pokierować swoim życiem według własnych zasad już teraz, już dziś. Każdy moment jest dobry, aby zacząć projekt swojego życia zawodowego. Nigdy nie jest za wcześnie, ani nigdy nie jest za późno. Nie ulega jednak wątpliwości, że o ile pewne metody są wspólne i takie same dla każdego etapu naszego życia, to jednak są pewne aspekty projektowania kariery zupełnie odmienne dla osób z grupy 20+, 30+, 40+, 50+, a może i 60+. Zapoznam Cię zarówno z tymi uniwersalnymi, jak i dedykowanymi dla rozpoczynających karierę lub będących na zakręcie swojej kariery. Ten podcast pokaże Ci kilka prostych sposobów, jak podejść do projektowania wymarzonego życia zawodowego. Najpierw jednak musisz zrozumieć jedną bardzo istotną kwestię. To Ty ją musisz zbudować. Z moją pomocą oczywiście, ale to Ty musisz chcieć się za to zabrać, poświęcić trochę czasu na zaprojektowanie i znaleźć determinację i konsekwencję do realizacji stworzonego przez siebie planu działania. To dokładnie tak, jak z aktywnością fizyczną, jako metodą na zgrabną sylwetkę. To oglądanie filmów, jak ćwiczyć, nie da ci efektów. Musisz ruszyć, musisz ruszyć z miejsca, musisz zacząć działać. W trakcie słuchania tego podcastu będziesz mieć okazję do pracy wspólnie ze mną nad kreacją swojej kariery. Zamierzam zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby pomóc Ci w zbudowaniu planu działania w sposób, który możesz wykorzystać w praktyce, podjąć te działania, zacząć formułować określone cele i z sukcesem je zrealizować. Jestem przekonana, że po wysłuchaniu całego podcastu, wszystkich odcinków, będziesz mieć jasne wyobrażenie o tym, kim jesteś, co robisz dobrze i jaki kierunek powinieneś czy powinnaś obrać na tym etapie swojego życia. Ogromnie się cieszę z naszej wspólnej podróży. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Agnieszka Okońska.